Mamy ważną sprawę do omówienia, bo mamy trzy nowe telefony w mojej kolekcji. Update z Pikselem sześć a. Yy, chodzi mi, że zdjąłem z niego etui. O, tak on wygląda, jest bardzo ładny w ogóle bez etui. Tam telefon. Właściwie tyle z upgrade'u z Pikselem. Mam tu etui w ogóle do, do niego. Mamy oto nowy telefon od, do kolekcji. Mamy stary telefon mojej cioci. To jest iPhone dziesięć, który nie jest w pełni sprawny, bo nie działa w nim dotyk częściowo. Tak on wygląda. Mogę, on działa, mogę pokazać. Jest całkiem chyba spoko. Tylko trzeba byłoby w nim ten ekran wymienić. Że mi wywalał w ogóle komunikat, że iPhone dostępny za pięć minut i ma coś w ogóle z zegarem też nie tak. I tyle. Co do niego. No właśnie. Okay. Kolejny iPhone to jest iPhone mojego kuzyna. On akurat miał dwa takie iPhony, oba mi dał. Oba mi dał. Ten, ten ogólnie miał nie działać. On ogólnie był zalany, ale się go udało odratować. On się też włącza. W nim są jeszcze dane właśnie stare, bo ich nie wykosowałem. O, on chyba na to kuzyn nie zna kodu, ja tym bardziej. Do tego telefonu. Więc też nie wiem, co z nim będzie. Ale na razie sobie raczej w mojej kolekcji nie. Ma bardzo ładne plecki w ogóle. O, w dobrym stanie są. Dobra. I ostatni telefon, on jest już yy, totalnie ten, wyczyszczone dane były te stare mojego kuzyna. Najważniejszą rzeczą dla mojego kuzyna to było to, czy jest zalogowany w Pokémon Go na tym telefonie. Okazało się, że nie, więc możemy go oddać. Jeszcze przycisk Home w iPhone'ie. Tak. Mhm. No. Nie pytajcie o tapetę. Telefon jest w pełni sprawny, jest bardzo dobrze. Jest w pełni skonfigurowany, bo chyba nie ma takiej potrzeby. Ja jej nie uważam za potrzebną, by go w całości skonfigurować. Yy, tutaj jeszcze mm, zobaczcie, co tutaj jest. Dowiecie więcej. iPhone piętnaście, ten nie iPhone piętnaście, tylko ten. iOS piętnaście. Dowiedz się więcej. Co nowego w iOSie piętnaście? O, mam w ogóle coś tutaj jakiś... Co tu? Nie wiem. Mm, co my tutaj jeszcze mamy?
Mamy, gal- mamy galerię, czyli te zdjęcia iPhone'owskie. Poza tym, co my tutaj jeszcze mamy? Takie nie ma tu żadnych aplikacji zainstalowanych dodatkowych. Też działa w nim YouTube na przykład. O, subskrybujcie. Tak chcecie. Działa w nim właśnie YouTube, ale tylko przez przeglądarkę tą iPhone'owską. Jest tu Apple T V. I tyle. Do zobaczenia.